Na witrynie sportowego sklepu. Powiadają, że jeżeli chcesz poznać człowieka, to najlepiej zabierz go w góry. Innymi słowy, charakter można poznać w trudach i cierpieniu. Ci, którzy choć raz wyruszali w drogę, wiedzą, o czym mowa. Czy towarzysz sposobi się do drogi jeszcze przed świtem, czy gnuśnieje do południa? Czy na popasie rzuca się do strumienia jak oszalały, czy gasi pragnienie, radując się każdą kroplą wody? Czy w karczmie obgryzie golonkę razem z kością i popije rumem, czy podzieli na pół ostatnią kromkę chleba? Wreszcie, czy poda rękę słabszemu? Niepełnosprawni wyruszający w pielgrzymkę do Santiago de Compostela i ich przyjaciele nie muszą mieć wątpliwości co do swoich charakterów. Piękną lekcję o zdrowiu i chorobie daje biskup Ignacy Krasicki w bajce pod tytułem Podróżny i kaleka. Tytułowy podróżny nie skarżył się na ludzi i los, choć musiał wyruszyć w drogę bez butów. Utwierdza go w tym spotkany na drodze bezdomny. Wtem, gdy razu jednego do kościoła wchodzę, postrzegłem, że leży żebrak bez nogi na drodze. Nauczył mnie tem bardziej milczeć ów ubogi. Lepiej mnie bez obuwia, niż jemu bez nogi. Nie sposób o tym nie pomyśleć, stojąc przed witryną sportowego sklepu. Widać przez nią uśmiechniętych klientów pakujących lśniące trekkingowe buty, nieprzemakalną kurtkę, ultralekką rakietę do tenisa. Pośród wszystkich towarów są dwa, których nie znajdziesz na sklepowej półce, o ile ich wcześniej nie odkryjesz w sobie. To radość życia i siła charakteru.